Hejka, ja jestem Mary i dziś, jak możecie zobaczyć po moim tle, zapraszam Was na odcinek halloweenowy. Dostałam taką ogromną przesyłkę od marki Sinsay, słuchajcie, jest to od nich prezent halloweenowy, także zobaczmy, co tam w środku jest i wszystko przetestujemy. Jeśli chodzi o makijaż, jak widzicie, bazę już mam, także dokończymy go sobie tym, co znajdziemy w środku. No i myślę, że czas już otworzyć, zobaczyć, co tutaj jest i wow, patrzcie, tu jest normalnie pajęczyna. Tu jest po prostu pajęczyna, o kurde, ale super. I karteczka. I tu jest wszystko zapakowane, także otwieramy. Ta pajęczyna to jest, słuchajcie, totalny kozak. I mamy tutaj taką karteczkę, słuchajcie, wszystkiego przerażającego. Świętuj Halloween razem z Sinsay, przygotuj się na najstraszniejszą noc w roku, korzystając z naszej gamy kosmetyków, akcesoriów oraz biżuterii. Dzięki niej zostaniesz kim tylko chcesz. Także zobaczymy. I tada! O kurczę, całkiem sporo tego, także już przeglądamy. Żeby było, słuchajcie, jeszcze jasne, to nie jest współpraca, po prostu dostałam prezent od marki, nie chcieli za to nic, ale jak mówię, dostałam, to dlaczego nie zrobić, słuchajcie, przy okazji testu na YouTubie. I słuchajcie, mniej więcej już widzę, co w tej paczce jest, także weszłam na stronę zobaczyć i część rzeczy jeszcze jest na stronie i widzę, że kod teraz działa na 20% i słuchajcie, jest to kod deal20pl, który właśnie daje 20% na te wszystkie halloweenowe rzeczy i chyba nie tylko, ale nie patrzyłam jeszcze na co, ale zobaczmy już, co tutaj, słuchajcie, jest. Mamy tutaj takie zakolanówki kościotrupy, czajcie? Ale fajne, widziałam też, że są rękawiczki, takie właśnie kościotrupki, także fajne, fajne, słuchajcie, nawet do fot. Mamy też tutaj taką, słuchajcie, bluzę zwykłą, czarną akurat. To jest M rozmiar, ja co prawda noszę XS-ki, ale to nic, będzie, słuchajcie, taka oversize'owa, bardzo fajna. I mamy tutaj też, o wow, <laughs> trochę wystrzeliło. Mamy taki kapelusz, słuchajcie, czarownicy, więc chyba zrobimy jakiś czarownicowy makijaż, żeby przetestować, co tutaj dokładnie jest. O, patrzcie, nie zauważyłam. Mamy tutaj też takie balony Happy Halloween. O, teraz będziecie widzieć Happy Halloween. Szkoda, że słuchajcie, wcześniej tego nie widziałam, bo mogłam to nadmuchać i tutaj postawić, ale spoko, będziemy mieć najwyżej na drugi rok, na następny rok. I kolejna genialna rzecz, którą sobie zaraz założę, słuchajcie, są kolczyki. Przepiękne, zobaczcie tylko. Jest tutaj napis Bu, ale to, co jest dla mnie genialnego, to te koteczki. Koteczki są cudowne, przepiękne, także bardzo fajnie. I mamy tutaj też taki naszyjnik, on się troszeczkę tutaj, słuchajcie, tak zdeformował. To jest takie mięciutkie i jest to taki imitujący, nie wiem, krew, coś takiego. Tutaj mamy takie zapięcie. Spoko, słuchajcie. Tego też nie zauważyłem już na stronie. I mamy, słuchajcie, i teraz coś największego, czyli ta kosmetyczka, także coś, co będziemy teraz testować. Zobaczcie, ta kosmetyczka jest ogromna, nawet żeby sobie posegregować kosmetyki, jak macie jakieś, to też bardzo fajnie. I słuchajcie, ona kosztuje 25,99 z tego, co znalazłam na stronie i na nią też wchodzi ten kod, także bardzo fajnie. Dalej, słuchajcie, mamy Pędzle. Zobaczcie, taki zestaw pędzli właśnie w tym zielono-fioletowym motywie. I słuchajcie, te pędzle kosztują 25,99, no i działa na nie teraz ten kod. Dalej mamy dwa takie zestawy, słuchajcie. One są zafoliowane. Jeden to jest Sugar Skull, czyli tu mamy taki zestaw a la czaszka, do zrobienia czaszki kościotrupa, a tutaj mamy taki bardziej wampirowy. I słuchajcie, tutaj z tyłu widzę, że w środku mamy mieć liner i jakieś cienie, także fajnie. Dobra, zobaczymy. Dalej, słuchajcie, mamy takie małe paletki. Zobaczcie, w takich odcieniach. Jedna paletka, z tego co widzę, to totalne maty, a druga ma też błyski. I te małe pomadki kosztują, słuchajcie, bez przeceny 15,99, także cena nie jest zbyt wysoka. O, teraz będziecie widzieć lepiej. Mamy też takie rzęski i rzęsy widzę, że kosztują 12,99. Bardzo ładne swoją drogą. Takie na przodzie, słuchajcie, bardziej rzadkie, na końcu bardziej gęste, także bardzo fajnie to wygląda. No i słuchajcie, już dwa ostatnie produkty. I z tego co widzę, to tutaj jest płynna pomadka i błyszczyk w takich creepy odcieniach troszeczkę. I ten błyszczyk, słuchajcie, się błyszczy. O wow, błyszczy się. Nie no, ma takie drobinki. I słuchajcie, i te pomadki, i błyszczyki kosztują 12,99 bez żadnej promki. Uuu, czarownica Mary, słuchajcie, wam przepowiada, zostańcie do końca, bo będę miała dla was mini rozdanko. No co, słuchajcie, zostaje nam tylko przetestować te kosmetyki. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. No i zobaczymy, słuchajcie. Myślę, że zrobimy jakiś taki makijaż bardziej czarownicowy, w stylu czarownicy. Także ja już idę do Was na zbliżenie, bo zaczniemy od oczywiście oczu. I co? Testujemy. Otworzyłam, słuchajcie, ten wampirowy zestaw i on w środku wygląda w ten sposób. Tutaj mamy tak jakby tutorial, jak wykorzystać te produkty, czyli mamy nałożyć sobie właśnie ten biały puder, żeby rozjaśnić twarz, żeby być właśnie takim wampirkiem i wykonturować sobie to oko. Także mamy tutaj trzy cienie i taki bardzo jasny puder i mamy też, słuchajcie, liner. Oczywiście zrobiłam swatche cieni, bez żadnej bazy, jedno pociągnięcie. Powiem Wam, że bardzo ładnie to wygląda i ta czerwień, i ten czarny, naprawdę bardzo fajnie. No a puder rzeczywiście widać, że ma tą białą bazę kolorystyczną, więc na pewno będzie wybielał. Czyli robił to, o co nam w tym momencie chodzi. Z tych mniejszych paletek wybrałam tą. I swatche tej małej paletki wyglądają tak i powiem Wam szczerze, że ten fiolet jest przepiękny. To jest taki wielowymiarowy błysk, w środku ma też takie niebieskie i różowe drobinki. Przepięknie wygląda, bo ta zieleń po prostu jest taka ładna, metaliczna, błyszcząca. Pięknie odbija, ale ten fiolet jest taki, słuchajcie, wielowymiarowy. Nie wiem, czy uda mi się to Wam pokazać. Podejrzewam, że nie, ale przepięknie wygląda, bardzo mi się podoba. W ogóle teraz zwróciłam uwagę na nazwy i słuchajcie, liner nazywa się Scary Eyes, czyli przerażające oczy. Znowu ta paletka się nazywa, słuchajcie, Creepy Gaze. Gaze? Nie wiem, czy tak się czyta, ale w każdym razie creepy. A znowu, słuchajcie, pomadki to tutaj mamy Scary Glitter, a tutaj mamy Creepy Kiss, także Fajne nazwy, idealne pod Halloween. Fajnie, że marka o tym pomyślała, to zawsze wiecie, taki dodatek, taki smaczek. Liner jest normalnie w pędzelku i znowu ma, słuchajcie, ten napis Scary Eyes i takie właśnie creepy, creepy design. I powiem Wam, że wygląda obiecująco, wygląda na bardzo czarny, także to jest duży plus. Ciekawa jestem, jak będzie z kruszeniem, zaraz zobaczymy na oku, ale tak wygląda bardzo obiecująco. Na pewno bardzo chcę potestować te cienie, więc przejdziemy do tej małej paletki i muszę przetestować tą zieleń. To jest taki neon, przepięknie to wygląda, także zobaczymy, jak to na oku wyjdzie. Podejrzewam, że lepiej by było, słuchajcie, gdybyśmy dołożyli bazę białą najlepiej. No ale jak to w moich testach jest, spróbujemy najpierw, słuchajcie, bez niczego. O, dobra, jest pigment, słuchajcie. Na oku wygląda tak bardziej żółto, coś takiego. O, widzę, że w kamerze też bardziej żółto wychodzi. Ale opatrzcie, da się budować, więc to jest ok. Także spoko, nie, jestem zadowolona. Może nie jest to taki neon neon, chociaż nie, taka zieleń, taka bardziej, słuchajcie, zieleń, taka toksyczna zieleń, czyli idealnie pod Halloween. Teraz naszą toksyczną zieleń musimy, słuchajcie, wyblendować, co by nie była takim przerażającym odcięciem, ale bardzo fajnie, no zobaczcie. Ładny odcień, jeżeli chodzi o Halloween i fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o pigment, nie mam co tutaj, słuchajcie, narzekać. I słuchajcie, to jest paleta za 15,99, która dodając kod będzie wychodziła za jakieś 12 zł, więc mega fajnie, naprawdę super cienie. Myślę, że przetestujemy wszystkie te cienie i teraz, słuchajcie, wybierzemy sobie ten różowy macik. W sumie to trochę, słuchajcie, bardziej fiolet to jest? Ciężko mi stwierdzić, taki fioleto-róż, coś takiego. No i zobaczcie, też bardzo spoko tutaj nam się nakłada. I powiem wam, że ciekawe te cienie. Nie mam takich w swojej kolekcji, przynajmniej nie pamiętam, żebym takie miała. Bardzo ciekawe odcienie i myślę, że takie fajne pod Halloween, także blendujemy. No ale widzicie, że bardzo, bardzo ładny... O kurczę, powiem wam, że w podglądzie naprawdę to fajnie wygląda. Jestem zaskoczona i ten pigment, powiem wam, mega fajnie. Teraz sobie, słuchajcie, ten fioleto-róż rozcieram. Jak możecie zobaczyć, to nałożyłam sobie te kolczyki Bu. Bardzo fajne. Powiem wam, że te koty są też przepiękne, ale trochę mnie jeszcze, słuchajcie, to jedno ucho boli, bo ja miałam je przebijane drugi raz i tamte drugie koty są, słuchajcie, na takiej zawieszce dłuższej i nie jestem w stanie ich włożyć, bo mnie boli! Ale to jest kwestia tego, że po prostu nie zagojone jeszcze tak do końca ucho chyba. Ale tutaj te weszły idealnie, bo to są takie typowe wkrętki, a cienie blendują się bardzo dobrze. Teraz jeszcze blenduję granice i słuchajcie, używam do tego tego białego pudru, który jest w zestawie wampirzym. I powiem wam, że bardzo dobrze tutaj się do tego sprawdza. Bardzo ładnie można sobie też rozjaśnić tutaj wewnętrzny kącik, także nie musi być tylko pudrem, ale może być też, słuchajcie, cieniem. Słuchajcie, muszę, bo się uduszę, na środek damy troszeczkę tego fioletu, no bo on jest przepiękny, na tym swatchu się w nim zakocham. No i zobaczcie, jak masełko, naprawdę jak masełko na ten palec wchodzi. No coś mega, zobaczymy teraz jak na powiekę.
Też bardzo fajnie się przykleja. No, powiem Wam, że mega mi się podoba, bardzo ładny cień i te iskierki. Jest taki wielowymiarowy. Ja kocham takie wielowymiarowe cienie, które mają w sobie bardzo dużo takich odcieni, które są napakowane tym błyskiem. No to jest zawsze coś pięknego, bo to takie nieoczywiste cienie. Jestem też bardzo ciekawa cieni z tego wampirzego zestawu, więc słuchajcie, damy sobie ten czarny, tutaj jeszcze przy linii rzęs, żeby zobaczyć, jak ten czarny sobie poradzi, a na dolną powiekę damy czerwony, bo też jestem bardzo jego ciekawa. Z czarnym, słuchajcie, uważamy na początek. Otrzepuję i... O, proszę bardzo. O, jest moc, słuchajcie. Jest moc. Bardzo dobry czarny. Do przyciemnienia sobie na przykład tak kącika będzie bardzo dobry. Jeszcze będziemy, wiecie, używać linera, więc tutaj sobie tak raczej nie pofolguję z tą czernią. Tak delikatnie chciałam ją tylko przetestować. Swoją drogą, słuchajcie, tutaj ten pędzel, co użyłam do tego fioletu różu, jest też, słuchajcie, z kolekcji sinsay, z poprzedniej kolekcji makijażowej sinsay i spoko są te pędzle. Teraz zobaczmy, słuchajcie, tą czerwień i ona troszeczkę mocniej się spyliła, to też Wam powiem, żeby było jasne, ale... O, dobra. Jest, słuchajcie, pigment, spoko to wygląda, tylko że tak jak przy czerwonych cieniach jest najczęściej, jest to taki malinowy odcień, a niekoniecznie taka czerwień, czerwień. Także, o, ale jak dokładamy, to ta czerwień się już tutaj troszeczkę bardziej pojawia, ale to mnie nie zaskoczyło, to raczej tak z tymi cieniami jest, ale sam pigment, widzicie, że jest i go widać. Także jak widzicie, ta czerwień jest taka bardziej malinowa, bardziej różowa, na żywo jest bardziej czerwona, trochę bardziej wpada w czerwień niż w kamerze. W kamerze widzę, że to jest taki neonkowy róż trochę, ale to tak na żywo, słuchajcie, troszeczkę to inaczej wygląda, ale ładnie. Została nam jeszcze ta zieleń, więc wpakujemy ją tutaj na dolną powiekę. Myślę, że damy ją tutaj może we wewnętrznym kąciku. O, trochę za dużo jej nabrałam, zobaczcie, jaki to ma pigment. Ho, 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 ho. Nie świeci może jakoś mocno, ale kolor oddaje taki właśnie zielony. Teraz czas na liner i jak widzicie, po tej stronie już sobie narysowałam kreskę, taką właśnie inspirowaną tym, co tutaj jest. No i powiem Wam, że dobrze mi się malowało tym linerem, nie rozpływał mi się, chociaż ja wolę takie formy, wiecie co, bardziej w pędzelku, właśnie takie w pisaku niż w pędzelku, ale namaluję wszystkim tak naprawdę. I zobaczcie, czerń jest bardzo ładna i intensywna, więc nawet tak po prostu, żeby mieć ten liner, jest fajnie. Jeszcze słuchajcie, najważniejsze jest to, czy on nie popęka, bo to czasami, słuchajcie, się zdarza właśnie w takich linerach z kałamarzem. Także to Wam powiem Wam oczywiście, bo potestujemy chwilę ten makijaż na sobie ponoszę.
Na razie wygląda to dobrze i obiecująco, także jak widzicie tutaj nie muszę jakoś bardzo często moczyć tego pędzelka, chociaż ja, słuchajcie, wolę mniej produktu nałożyć i sobie dołożyć, niż żebym sobie, wiecie, przyłożyła pędzelek i cały produkt rozlała po powiece, także wolę troszeczkę sobie dołożyć. No i ten pędzelek jest dosyć taki precyzyjny, więc to jest też na plus. Tak to na razie z daleka, słuchajcie, wygląda. No i powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tutaj tą paletką. Jak na tą cenę. I słuchajcie, takie kolory bardzo ciężko spotykane, bardzo fajnie to wyszło. Myślę, że jest to udana paletka, zresztą widzicie po oku. Jeżeli chodzi o tamten kit do zrobienia, słuchajcie, wampira, no to jestem mega zaskoczona tym linerem. Zaraz sobie jeszcze będziemy rysować, słuchajcie, tutaj dodatki na twarzy. Dorian miauczy. Toruś! Miałki muszą być. Jeżeli chodzi o ten kit właśnie wampirowy, to tutaj liner jest moim zaskoczeniem. Ten czarny cień też jest super. Tutaj ta czerwień, która się okazała bardziej maliną, też jest bardzo fajna i mi się podoba. Jeżeli chodzi o ten puder, no to nie testowałam, ale słuchajcie, do rozblendowania cieni sztosiło. Także też całkiem fajny kit, szczególnie ten liner. No i właśnie, moi drodzy, żeby jeszcze, słuchajcie, zrobić tutaj jakiś taki klimat właśnie tej czarownicy, to stwierdziłam, że domaluję troszeczkę tutaj na twarzy rzeczy linerem. No i powiem wam, że boję się tego zrobić tutaj z wami, ze względu na to, że jest duże prawdopodobieństwo, że to skiepszczę. Jak widzicie, domalowałam sobie troszeczkę jakichś takich dodatków, takich jakichś rysunków. Wyszło to jak wyszło, jak widzicie, ale przechodzimy, słuchajcie, teraz do rzęs i tutaj mamy taki, słuchajcie, w środku brokatowy papierek i wyciągnęłam te rzęski już i zobaczcie, przycięłam. I to, co jest super, to to, że ten pasek jest cienki i myślałam, że to będą takie, wiecie, plastikowe, średniej jakości rzęsy, ale nie. Są mięciutkie, fajne, takie cieniutkie, słuchajcie, dużo tych rzęsek tutaj jest. Dobrze to wygląda, zaraz zobaczymy na oku. Nie są jakieś ciężkie, są leciutkie, no i ten pasek też nie jest jakiś gruby, także fajnie. No i przede wszystkim nie są takie, wiecie, plastikowe, także to jest najważniejsze. I zobaczcie, tak wygląda efekt na rzęsach. Tutaj mam rzęskę przyklejoną, tutaj nie. No powiem wam, że mega mi się podoba ten efekt. Nie są to takie właśnie sztuczne rzęsy, jakieś takie, wiecie, grube, ani nic takiego. No, mega mi się podobają. Bardzo są też takie, wiecie, kocie dosyć, bo tutaj jest coraz bardziej gęsto przy kąciku. No, co wy myślicie? Tylko trzeba pamiętać, że są długie. Tutaj na długość rzęsa jest długa, więc tak jak widzicie, jak ja mam takie dosyć takie oczy tutaj małe, mało mam miejsca, no to już mi sięgają praktycznie brwi. I voilà, rzęski siedzą na obu oczach. Fajnie to wygląda. Myślę, że do tego makijażu pasuje. Ostatni etap, czyli usta i powiem wam, że nie mogę się zdecydować, totalnie nie mogę się zdecydować, czy chcę mieć tutaj właśnie takie błyszczące, czy takie ciemne usta. I to chyba będzie matowe, bo liquid lipstick, prawdopodobnie matowe, albo przynajmniej będzie miało więcej pigmentu. Słuchajcie, co myślicie? Ta czy ta?
Nie wiem, mam dylemat, słuchajcie. Napiszcie teraz w komentarzu, którą wy byście wybrali. Zrobiłam, słuchajcie, swatche. Swatche wyglądają tak. Błyszczyk ma w sobie kolor i ma też drobinki. Tutaj pomadka jest taka chyba, słuchajcie, niezastygająca. Ale wiecie co? Przepięknie to pachnie takim winogronkiem? Owocowo, po prostu owocowo, bardzo ładny zapach. Oba mi się, słuchajcie, podobają, ale chyba wybiorę tą ciemniejszą, jednak tą pomadkę. I tak wygląda, słuchajcie, ta pomadka na ustach. Nie jest to produkt matowy, to jest bardziej taki właśnie błyszczyk z mocniejszym kolorem. I powiem Wam, że nie kryje równo, więc jeżeli chcecie takiego totalnego krycia, totalnego koloru, no to tutaj widzę prześwity. Ale ogólnie spoko wygląda tak na halloweenową imprezę. Myślę, że nie najgorzej. Zaraz zobaczę jeszcze, czy na pewno nie zastyga i dołożę jeszcze jedną warstwę. Dołożyłam drugą warstwę i jest, słuchajcie, już o wiele lepiej i widzicie, jak to można łatwo ocenić produkt. Wydawało mi się, że on będzie taki totalnie płynny, ale nie, zastyga na tych ustach, także nie tak może totalnie, że wiecie, że w ogóle się nie ruszy, raczej będzie się odbijało, ale nie jest źle. Zresztą, słuchajcie, zobaczmy. No, troszeczkę <laughs> bardzo się odbija, ale nie aż tak jakby mogło, gdyby to było, słuchajcie, kremowe. Także no tak to wygląda. Nie jest to super, super najlepsza pomadka, jaką mam, no ale z takim odcieniem, jeżeli potrzeba Wam, no to słuchajcie, jest w Sinsay'u. No i ja na taką jedną, słuchajcie, jakąś imprezkę czy coś, no to ewentualnie można sobie taką sprawić, ale tak jak mówię, widzieliście, odbija się, no i krycie mogło być troszeczkę lepsze. Ale dobra, dołożymy, słuchajcie, jeszcze tego błysku. Zobaczmy, ten błyszczyk mi się wydaje, że będzie fajny. Troszeczkę, tak? Nie klei się. Jest taka treściwa formuła i przepięknie pachnie, także fajnie. Tak spojrzałam w lusterko i słuchajcie, mega fajny duet jest, jeżeli chodzi o tą pomadkę z tym błyszczykiem. Fajnie to wygląda. Teraz mi się zrobiły takie usta troszeczkę ombre, tutaj są bardziej różowe, tutaj bardziej fioletowe. Podoba mi się ten efekt. Bardzo fajne. Błyszczyk, sztos. Pomadka, okej, bez szału. Założę sobie teraz, słuchajcie, kapelusz czarownicy. Tak wyszedł ten makijaż. Powiem Wam, że jestem bardzo, ale to bardzo zaskoczona tymi cieniami. Uważam, słuchajcie, że są spoko, kosztują niewiele. No i te odcienie są takie dosyć niespotykane, więc jeżeli Wam się podobają, no to możecie sobie taką sprawić, szczególnie, że teraz jest jeszcze ten kod. Makijaż oka mi się podoba, słuchajcie, prosto mi się z tym wszystkim pracowało, ale według mnie hit to jest, słuchajcie, ten liner. Liner jest naprawdę super. Jak widzicie tutaj, gdyby zaczął pękać, to by było bardzo łatwo widać. Tutaj też. Mam, słuchajcie, ten liner już jakieś 40 minut, więc gdyby miał pęknąć, no to już by zaczął pękać, żeby to było widać. Szczególnie tutaj, wiecie, tu na twarzy było to widać, że się zaczyna kruszyć, a tutaj nawet jak pociągnę tą skórę, no to nie widać, żeby tak, wiecie, coś tutaj miało odejść. Także mega fajnie. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Bo powiem Wam szczerze, że tak jak myślałam o kosmetykach zawsze sinsay, no to gdzieś tam wydawało mi się, że może będą właśnie słabej jakości. A to za każdym razem, jak mam do czynienia właśnie z tymi produktami, to jestem zaskoczona. Tak samo jak, słuchajcie, mam tutaj takie trio od sinsay i jest to bardzo dobre trio. Mamy tutaj bronzer, rozświetlacz i róż.
I naprawdę to jest świetny kosmetyk, też byłam właśnie zaskoczona, tu nawet denko widać. Także trzeba, słuchajcie, nawet popatrzeć sobie na te kosmetyki, jeżeli coś Wam wpadnie w oko, no bo to jest dobra jakość. A jak mówimy już o tym, że fajnie, żebyście Wy też coś przetestowali, to słuchajcie, nie użyłam tego zestawu, w którym też jest ten liner, który mi się tak bardzo podoba, i nie użyłam tej małej paletki. Więc słuchajcie, robimy rozdanko. Pod spodem w opisie macie wszystkie, słuchajcie, zasady. Rozdanko będzie tylko 24 godziny, żeby zdążyło dojść do zwycięzcy przed Halloween. Także słuchajcie, wpadajcie do opisu, czytajcie, no i dajcie znaka, czy fajnie, że takie rozdanka Wam robię. No i co jeszcze, słuchajcie, tak podsumowując, to te rzęsy też na mnie zrobiły bardzo dobre wrażenie. Tutaj fajnie wyglądają i w ogóle ich, słuchajcie, nie czuję na rzęsach, na oczach tak naprawdę. Są ładne, nie są takie, wiecie, plastikowe, są mięciutkie, więc to jest super na plus. Błyszczyk też mi się bardzo, bardzo podoba, ale najbardziej, mówię Wam, najbardziej pozytywne to, słuchajcie, wrażenie na mnie zrobiła ta paletka i ten liner z tego dużego zestawu. No i słuchajcie, te akcesoria, kolczyki mega mi się podobają, bardzo fajnie tutaj wyglądają, te koty też muszę jakoś spróbować, słuchajcie, na te uszy nałożyć i myślę, że pojawią się jeszcze w jakimś TikToku nieraz, ale na YouTubie myślę, że też sobie tutaj gdzieś tam znajdą miejsce. No i ten kapelusz mi się, słuchajcie, bardzo podoba, myślę, że to jest fajna opcja, fajnie to wygląda, także super, że w ogóle Sinsay robi takie rzeczy, że można to dostać bez problemu i słuchajcie, ceny są według mnie całkiem przystępne, szczególnie na to, jaką mamy teraz inflację. Ja, słuchajcie, bardzo marce Sinsay dziękuję za taki prezent, bo mogłam sobie zrobić właśnie tutaj taki teścik dla Was na YouTubie, który wydaje mi się, że był ciekawy. Dajcie oczywiście znać. Jeżeli byłaby to, słuchajcie, współpraca, to będę Wam o tym mówić. Tak jak mówię, tym razem to jest paczka PR, taki prezent, także też Wam o tym mówię. No i co, dajcie znać, jak Wam się podoba ten makijaż. Teraz Wam pokażę przebitki z bliska. Taka troszeczkę nie ultra brzydka nam wyszła ta czarownica, ale chciałam się skupić właśnie na teście jakości tych kosmetyków, czy one są naprawdę dobre, czy warto wydać nawet niewielką ilość pieniędzy na te kosmetyki. No i według mnie warto. Także koniecznie napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobał ten test, co myślicie o tych kosmetykach, czy zaskoczyła Was ta jakość, czy może Wam się coś nie podoba. Dajcie znać, co Wam się podoba, czy widzieliście, że Sinsay ma właśnie taką halloweenową kategorię produktów nie tylko do ubrania, ale też do makijażu. Dajcie też znać, co myślicie o tym, że w Sinsay'u są dostępne kosmetyki i że te kolekcje co chwila się zmieniają. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę dla czarownicy Mary, skomentujcie, zostawcie jakąś dynię halloweenową albo serduszko, wychodźcie z krzaków, bo dużo Was ogląda, a mało komentuje. No i co? Kliknijcie subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie, a my widzimy się już niedługo, bo dodaję 3 razy w tygodniu, a pomiędzy są shortsy i jestem też na karcie społeczność, także codziennie macie dawkę Mary. Także co, ja już lecę, słuchajcie, zrobić foteczki, bo myślę, że warto zrobić foteczki tego makijażu, a my widzimy się już niedługo. Pa!